Najczęściej postawienie budynku wymaga pozwolenia na budowę albo co najmniej zgłoszenia budowlanego. Natomiast są pewne obiekty, które można postawić bez żadnych formalności. Na podstawie tzw. ustawy Lex Zboże zostały dodane nowe budynki, które można budować bez żadnych formalności. W tym filmie wyjaśnię Ci, co możesz zbudować bez pozwolenia na budowę, jakie są zasady takiej uproszczonej budowy i jak można zrobić to legalnie i bezpiecznie. Najpierw zaczniemy sobie od ogólnej listy obiektów, które można stawiać bez pozwolenia na budowę, a później przejdziemy do budynków do 150 m2, które właśnie na podstawie ustawy Lex Zboże można stawiać bez pozwolenia i bez zgłoszenia budowlanego. Z takich najpopularniejszych obiektów właśnie poza ustawą Lex Zboże, które bez formalności można postawić, no to są altany ogrodowe o powierzchni do 35 m2, czyli takie niewielkie konstrukcje rekreacyjne, które najczęściej znajdują się w ogrodzie. Możemy postawić maksymalnie dwie altany o powierzchni 35 m2 na każde 500 m2 działki, czyli w praktyce oznacza to, że limit zwiększa się dopiero po przekroczeniu tego progu 500 m2, czyli na działce, która ma powierzchnię 1000 m2 możemy postawić już 4 altany, a na działce, która ma 800 metrów, obowiązuje jeszcze limit dwóch altan. Później drugim popularnym obiektem są wiaty o powierzchni do 50 m2, czyli to są lekkie, niezabudowane ze wszystkich stron konstrukcje z dachem i taką wiatę możemy postawić bez pozwolenia, bez zgłoszenia, pod warunkiem, że stoi na działce zabudowanej budynkiem mieszkalnym jednorodzinnym albo działce, która jest po prostu przeznaczona pod zabudowę mieszkalną. Przeznaczenie działki pod budowę mieszkalną można oczywiście sprawdzić w miejscowym planie zagospodarowania przestrzennego albo w decyzji o warunkach zabudowy. Natomiast w sytuacji, kiedy na działce nie znajduje się budynek mieszkalny albo nie jest przeznaczona pod budownictwo mieszkaniowe, no to w takiej sytuacji już do postawienia takiej wiaty będziesz potrzebował zgłoszenia budowlanego. I inne często spotykane obiekty, które pozwolenia czy zgłoszenia nie wymagają, to są przydomowe oczka wodne, baseny do 50 m2, ogrodzenia do 2 metrów 20 cm. Jeżeli wysokość ogrodzenia jest większa, to trzeba po prostu dokonać zgłoszenia takiego ogrodzenia. Później mamy przydomowe tarasy naziemne o powierzchni do 35 m2 i stawy i zbiorniki wodne do 1000 m2 i głębokości do 3 metrów, ale pod warunkiem, że są położone na działkach rolnych. Poza tym mamy jeszcze małe budynki gospodarcze związane z produkcją rolną, czyli to są parterowe, czyli po prostu jednokondygnacyjne budynki gospodarcze do 35 m2, które zwykle służą jako magazyny, składy narzędzi. Kolejny przykład, czyli suszarnie kontenerowe do 21 m2, które są małymi wydzielonymi pomieszczeniami lub kontenerami. I już ostatni przykład, zanim przejdziemy do ustawy Lex Zboże, to panele fotowoltaiczne. Jeżeli mamy tutaj instalację o mocy do 150 kW, to możemy ją zamontować bez pozwolenia na budowę, bez zgłoszenia budowlanego, tylko trzeba zwrócić uwagę na to, żeby stelaż tej instalacji nie był wyższy niż 3 metry.
I teraz przejdziemy sobie już do ustawy Lex Zboże, czyli do ustawy, która w 2023 roku dodała możliwość stawiania budynków gospodarczych o powierzchni do 150 m2 bez pozwolenia na budowę i bez zgłoszenia budowlanego. Omówimy sobie teraz, jakie wymogi musi spełniać taki budynek, żeby był on legalny. Pierwszym wymogiem jest to, żeby budynek był jednokondygnacyjny, czyli nie mogą być to konstrukcje piętrowe. Drugi warunek jest taki, że ten budynek ma być związany z produkcją rolną. Ustawa nie mówi dokładnie, co to znaczy, że ma być związany z produkcją rolną, ale sądy odwołują się do definicji działalności rolniczej, czyli po prostu do definicji, która mówi, że działalność rolnicza polega na produkcji roślinnej czy zwierzęcej z uwzględnieniem produkcji ogrodniczej, sadowniczej i rybnej. Po prostu chodzi o to, że ten budynek musi wyglądać tak, jakby miał być wykorzystywany na cele rolnicze. Ważne jest to, że budynek, który nie spełnia tego warunku, może być przez nadzór budowlany zakwestionowany, szczególnie jeżeli będzie widoczne na pierwszy rzut oka, że budynek służy czemuś innemu, na przykład do mieszkania czy do celów rekreacyjnych. Przepisy nie określają tutaj, że budynek może postawić tylko osoba, która ma status rolnika indywidualnego i przepisy nie wymagają również, żeby budynek koniecznie powstał na działce rolnej. Budynek na podstawie ustawy Lex Zboże może też powstać na działce budowlanej pod warunkiem, że plan zagospodarowania przestrzennego nie będzie zabraniał stawiania takich budynków. Kolejny warunek to wysokość budynku, która nie może przekroczyć 7 metrów i rozpiętość konstrukcji do 6 metrów, czyli rozpiętość konstrukcji to po prostu oznacza, że odległość między dwoma wewnętrznymi ścianami nośnymi nie może być większa niż 6 metrów. Kolejny wymóg dotyczy obszaru oddziaływania budynku na naszej działce. Chodzi tutaj o to, że budynek nie może w jakikolwiek sposób wpływać, ograniczać terenów sąsiednich. Czyli sprowadza się to do tego, że musimy zachować odpowiednie odległości od granic sąsiednich działek w taki sposób, żeby na przykład nie zacieniać innych sąsiednich działek. No i budynek musi znajdować się 3 metry od granicy działki, gdy ściana jest bez okien i drzwi, albo 4 metry w przypadku ścian z oknami i drzwiami. Do tego wszystkiego trzeba jeszcze pamiętać, że budowa bez pozwolenia i bez zgłoszenia budowlanego nie oznacza, że może być ona niezgodna z innymi przepisami. Czyli przykładowo, jeżeli dla działki obowiązuje miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego i przewiduje on strefę rolną bez możliwości zabudowy, no to nie możemy na takiej działce postawić budynku na podstawie ustawy Lex Zboże. Jeżeli dla działki przewidziano strefę mieszkaniową, no to nie możemy na tej działce postawić budynku związanego z produkcją rolną na podstawie ustawy Lex Zboże. Dodatkowo mamy rozporządzenie, które określa warunki techniczne budynków i inne przepisy, które określają zasady dotyczące bezpieczeństwa, dotyczące ochrony środowiska, dotyczące konstrukcji budynku. Te wszystkie przepisy muszą być zachowane przy budowie budynku bez pozwolenia i bez zgłoszenia budowlanego.
Pytanie, które bardzo często się pojawia, to czy na podstawie ustawy Lex Zboże możemy postawić budynek letniskowy, rekreacyjny czy jeszcze inny. Tutaj bardzo ważne jest to, że jeżeli ten budynek rzeczywiście ma być zgodny z przepisami, no to musi to być budynek gospodarczy przeznaczony do celów rolniczych. Czyli jeżeli postawiliśmy niby na podstawie ustawy Lex Zboże domek letniskowy, no to w przypadku kontroli z nadzoru budowlanego zostanie on zakwestionowany. Natomiast z jednej strony mamy przepisy, a z drugiej strony mamy praktykę rynkową. Wystarczy wpisać w wyszukiwarkę Lex Zboże, projekty czy inne podobne hasła i zobaczymy, że projekty, które są dostępne w internecie, niby na potrzeby ustawy Lex Zboże, nie zawsze przypominają budynki gospodarcze. Z tego wynika, że wielu właścicieli, wielu inwestorów radzi sobie w ten sposób z działkami, które są bardzo trudne w zabudowie, że po prostu stawiają budynki przypominające budynki z ustawy Lex Zboże, ale w taki sposób, żeby w rzeczywistości służyły one innym celom. W praktyce nadzór budowlany może próbować kwestionować takie rozwiązania, natomiast w wielu przypadkach trudno jest wykazać, że funkcja budynku jest inna niż budynek gospodarczy. Najczęściej zaczynamy od tego, że sprawdzamy, czy w ogóle plan miejscowy jest uchwalony dla danej działki i jeżeli jest, no to co w nim się znajduje, czyli czy dopuszcza on jakąkolwiek zabudowę. Jeżeli plan nie został uchwalony, to nie musimy się już o to dalej martwić. Jeżeli został uchwalony, to musimy sprawdzić, czy po prostu nam nie zablokuje budowy na podstawie Lex Zboże. Następnie zazwyczaj przygotowywany jest projekt albo jakiś uproszczony plan budynku, który zamierzamy wybudować. Budowa na podstawie ustawy Lex Zboże jest już na tyle rozpowszechniona, że są na rynku firmy, które wyspecjalizowały się właśnie w budowie takich obiektów na podstawie tych przepisów, więc zazwyczaj również oni dostarczają taki projekt czy plan budynku. Następnie oczywiście przeprowadzamy budowę, nie potrzebujemy tutaj kierownika budowy, nie musimy prowadzić dziennika budowy, nie musimy informować o tym, że rozpoczęliśmy, że zakończyliśmy prace budowlane i oczywiście nie musimy mieć formalnego odbioru i po zakończeniu budowy nie musimy uzyskiwać żadnych dodatkowych dokumentów, po prostu budynek stoi na działce zgodnie z prawem, bez żadnej dokumentacji. No i na koniec spójrzmy jeszcze na taką ciekawostkę, czyli bardzo specyficzne regulacje, które dotyczą rodzinnych ogródków działkowych, na których również można stawiać budynki bez pozwolenia na budowę. I tutaj mowa przede wszystkim o altanach działkowych, czyli w przeciwieństwie do tych altan, o których mówiliśmy wcześniej na początku filmu, przepisy dokładniej mówią o tym, co będzie uznane za taką altanę działkową. I to jest budynek rekreacyjno-wypoczynkowy położony właśnie na terenie działki w rodzinnym ogrodzie działkowym. Powierzchnia zabudowy może wynosić maksymalnie do 35 metrów i wysokość do 5 metrów przy dachach stromych i do 4 metrów przy dachach płaskich i do tej powierzchni zabudowy nie wliczamy tarasu czy werandy, jeżeli ich powierzchnia nie przekracza 12 m2. Oprócz tego na ogródkach działkowych możemy jeszcze stawiać obiekty gospodarcze o powierzchni do 35 m2, czyli w praktyce oznacza to, że na działce ROD Bez pozwolenia i zgłoszenia można postawić domki rekreacyjne i gospodarcze do 35 m2. Mam nadzieję, że ten film pomógł Ci lepiej zrozumieć, jak możesz wybudować budynek bez pozwolenia na budowę i bez zgłoszenia budowlanego, szczególnie na podstawie ustawy Lex Zboże. Jeżeli planujesz budowę takiego budynku i zastanawiasz się, czy jest on zgodny z danym planem zagospodarowania przestrzennego, czy na Twojej działce można postawić taki budynek, albo czy projektowany budynek będzie zgodny z innymi przepisami budowlanymi, skontaktuj się ze mną, dane do kontaktu znajdziesz w opisie filmu.